A kontynuujemy sobie naszą przygodę jako Lara Flara. W tym jakże wspaniałym, skomplikowanym miejscu. Jakim jest to miejsce? Dobra, myśmy tu wleźli, to poszukajmy tutaj czegokolwiek. O, tu jest dźwignia. Drzwi. Po chuj mi ten słupek. Mhm. A żeby doskoczyć do tej szczeliny i tak siu, siu, siur, ale tam jest dalej zamknięte. Serio trzeba takie kółko zrobić? Dobra, zobaczmy teraz, co tutaj jest. A tu chyba już byłem i nic tu nie było. To ja. Ciekawe, czy mi doskoczy. Oczywiście nie skoczy nawet. Wow, dziękuję. Nie wiem, kurwa. Dobra, idę do tego, co otworzyłem. Ja już, kurwa, nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest myszką, żeby pójść. Tu jest co? Tu jest woda. I jakiś korytarz. Żeby myszką pójść. A pierdolę. Niemożliwe to jest, kurwa. To jest po prostu niemożliwe, ile tu jest przejść. Czy ja straciłem? Nie straciłem myszkę. Czemu ona się rozdupcyła? No. Co jest za jasnej kurwy nędzy? Ja nie wiem, gdzie jestem, kurwa, naprawdę.
Ja już tu byłem. Weź się w kurwa wczytaj. To co ja po co ja to otworzyłem? Co ja otworzyłem? Przecież ja stąd przyszedłem. Ja kurwa nie wiem, o co tu chodzi. Ojojoj, tu jest otwarte. Ojojoj. Niedobrze, kurde. Tu mi potrzebny jest ten artefakt. Zapiszę się tu i zobaczę, czy tutaj myszki mogę użyć. Nie. Czemu ona wybucha? O co tu chodzi? Ja nie mogę się wrócić. No okej, ja tu byłem i poszedłem tu. Aha, bo to jest połączone. No i tam otworzyłem i niby tam byłem. W tej dziurze jeszcze nie byłem, ale tu nic nie ma. Tu nic kurwa nie ma. Tak mówię, a ponagrywam sobie Tomb Raider. Już żałuję. Może tu nie byłem. Że od złej strony robię tego. A. Apteczka, tu dużo rzeczy. No wszystko fajnie, ale... Ale mnie jebło. Spróbujmy jeszcze raz.
No i to jest tam przejście. Nie, wybuchnie. No i co? Nie, to jest dupa rozcześć, ja pierdolę. Nie, może tu jest w tych krzakach jakieś przejście. No po coś to jest, tylko tam jest krata, której nie... Pierdolę. Lara, ja pierdolę, ty jesteś kurwa... Kropka. A tu już nie wejdzie? Nie. No i co? I tu mam ten krzak. Tu nie wejdzie? Nie. No nie, no tu się mogę tak połazić. Tu jest coś. O! O! Tutaj było, no właśnie. No to może tu coś będzie. Se flarę odpalę. Coś widzieć w tych krzaczorach, bo to... Nic tu nie ma. Dajcie pistolecik. Szkoda mi innej amunicji. Dawaj flarę z powrotem. No i to... A nie, myślałem, że to też flary. Okej. Tu nie idę na razie. Jakaś woda.
Nie wiem, dziwny ten poziom jest bardzo. Taka nie... To, że nie wiadomo, o co tu chodzi. Gdzie szukać, gdzie chodzić, co robić. O! Noga tego! Zbroi. Ale dalej nie mam tego, co potrzebuję do przejścia jakby dalej, teoretycznie. Dobra, zapis. Może grubszy sobie nawet zrobimy. No ile tego mamy? Mamy rękę, mamy ten i mamy jedną nogę. No i co w związku z tym? A, tu. Co to jest krata, kurwa. Aha, i tu jest za tym. Za tymi kolcami. Ale są kolejne. Pytanie, czy mi tu ten zadziała. Dziadyga. Pewnie nie. Co kurwa jest grane z tym? No to co ja mam tu zrobić w takim bądź razie? Aha, bo to już jest powrót do tego. A tu mi zadziała? No nie wiem, sprawdzam, bo nie czaję o co, czemu mi to wybucha. Nie, kręci się w kółko, to nie. To, że tu nie można tego otworzyć, no ale to mogę sobie wrócić tak jak przyszedłem. Przecież. No dobra, no to mam tą nogę, ale co... Ale co dalej? Ja nie wiem co tu wsadzić. Nie wiem, ten poziom jest jakiś popierdolony. No zaraz będę musiał z tym.
Zaraz będę musiał z nawigacją. No jak to się kurczę nazywa? Z jakimś wideo lecieć, bo szczerze nie mam już pomysłów. Tu byłem. Mamy ten, ale tam jest potrzebny jakiś artefakt, który już mieliśmy taki artefakt, ale myśmy musieli go wsadzić pod tą wodą. O, tutaj coś jest. Tu nie było otwarte. To było zamknięte wcześniej. No i tu pewnie będzie jeszcze jedna część tej, no i co dalej? Chyba że tu będzie ten artefakt. Się da otworzyć? By móc go tam wtyknąć. Ha, jest, dobra. Uff! Czyli nie musimy patrzeć w solucję. Czyli zebrałem wszystko, co się dało. Raczej już by się... Raczej by nie było takiej sytuacji, że się wychodzi bez wszystkich artefaktów, w sensie tych zbroi, kawałków. Pewnie jest wyjście albo kolejna kawałek zbroi. Dobra, zróbmy gruby save. W razie czego? Czekajcie, ja pewnie minąłem to 3 razy już. No! Co jest, kurwa? Po co mi Lara? Mhm. A chuj chodzi z tą drugą Larą.
Dobra, jestem zapisany, spróbuję w nią strzelić. A mogę do niej wejść? Kurwa jasne, wiedziałem, że w tą dziurę wpadnę. Czekajcie, bo odrapać się podosił się. Nie, wygląda tak, jakby to było tak dla jaj. No widzę, że tu jest drabina u góry. Nie wiem do czego. No idź, idź. Ale jest. Zeskanowało mnie po prostu. Ale my sobie idźmy dalej, bo... Powiem wam, 16 minut odcinka. Dzisiaj już Batmana nagrywałem, ale on mnie tak za bardzo nie męczy. No i co to kurwa jest? O chuj chodzi. Już tu nic nie ma. W starej wersji nawet pochodni nie ma. Do góry. Mhm. Dobra, właś. Dobra, włączymy sobie nową. Trochę milsza dla oka jest. Pewnie na drugą stronę musimy skoczyć i coś zrobić. O kurwa. Gdzie to gówno jest? Czemu ja tracę życie? Bo on atakuje moją Larę! On atakował moją tą na dole i ja tracę życie? Tak? Dobrze myślę? Czy on mnie trafił po prostu? Dobra, chuj z tym. Pierdolę, tu nic nie widać.
Co tu jest? Tu już kompletnie nic nie ma akurat. To jest taka wnęka dla jaj. Musimy pewnie przeskoczyć tu. Dobrze. Tu nic nie ma. Tu jest na górze. Jakieś ciemne pomieszczenie. Pewnie z przejściem piętro wyżej. Siup. I to jeszcze jakim luksusowym przejściem piętro wyżej. Nie, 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 nie. O! Ej! No to żebym odjebał. A możesz ty? Czy ja serio muszę zejść na sam dół? Bo mi atakuje tam to... Jasne. I to jeszcze jak atakuje! Ja pierdolę, co za gówno. Dobra, dawaj. Muszę szybko to załatwić po prostu i tyle. Jakie to jest gówniane! I koniec. Nie, nie będziemy się pierdolić, bo to nie ma sensu. Jak to mi tam na dole atakuje moją Larę i mnie zabija i ja muszę zejść na dół, kurwa. Nic tu nie ma? Super. Dobra, wezmę sobie od razu to. Z powrotem. A on tutaj jest. Czekajcie, muszę się podrapać po oku. Zapiszę się. Dobra, pauza. Mnie fędzi. Dobra. Co to jest? Jakaś wajcha. Dobra, wyżej? Już raczej nie. Dobra, to idziemy tam, gdzie skąd... Znaczy, nie tam skąd przyszliśmy, tylko...
No.
Ha, coś tu trzeba wsadzić. Super. No dobra, to lecimy tam w takim bądź razie.
Daj mi pistoleciki. Apteczunia. Dobrze, czy my tu otworzymy to Krombacherem, czy my cokolwiek możemy zrobić? Nie. Tu nic nie leży. I tu nie mamy nic. No to nie mamy czegoś, co trzeba tam wtyknąć. Tylko co trzeba tam wtyknąć? Nie wiem, coś strzelić trzeba? Nie. Dobra, daj mi sobie tą flarę, ja bym się wrócił na sam dół. Tu coś może kurwa być, żeby to wtyknąć tam. Nie, może tą... Tą trzeba wziąć? Nie. Czy na dole się coś otworzyło, czy mi się kurwa wydaje? Dobra, chuj tam, ryzyk fizyk. Szkoda tylko, że trzeba będzie tutaj całą drogę przejść. Już mnie wkurwia ten dźwięk, nie? Nie, tu jest zamknięte. Przyszliśmy. Tam skąd przyszliśmy jest otwarte. Co oni chcą, żebyśmy tam wtyknęli?
Nie mam pomysłu, powiem wam. Znaczy wygląda, jakby pochodnie trzeba było tam wtyknąć. Ale z pochodnią się nie da wspinać, więc ona tam powinna gdzieś być. Nie wiem, to może trzeba to przepchnąć. Nie wiem, chyba trzeba będzie sprawdzić na necie. Dobrze, że jestem tu zapisany. Nie wiem. Czy jest sens sprawdzania teraz na necie i kontynuowania tego odcinka? No tak średnio bym powiedział. Myślę, że sobie zrobimy krótszy po prostu i ten sprawdzę wszystko, jak się ten poziom nazywa. Aha, dalej Kleopatra Palace. No to zobaczcie, co tam wtykają i ewentualnie gdzie to jest, nie? No nic, co mamy. Wygląda jak żeby pochodnie bardziej, no ale... Dobra, zobaczymy. Do usłyszenia i elo Benz!